W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, będziemy customowali, malowali, personalizowali te oto właśnie Oculusy Questy dwójki. Jeszcze nigdy nie personalizowałem takiego sprzętu, więc w sumie jak to nowość, nie wiem, jak będzie się farba tutaj trzymała, czy markery, jeszcze nie wiem, co tutaj się wydarzy, ale mam już pewien pomysł na całą kustomizację. No, pojawią się tutaj tajemnicze oczy, ale finalnie chciałbym, żeby dookoła pojawiły się kolorowe motywy. Ale co dokładnie, za chwilę się dowiecie. Zanim jednak zaczniemy, moi drodzy, na co trzeba zwrócić uwagę. Wirtualna rzeczywistość, Oculusy mają 4 kamery. No, niestety nie mogę tutaj położyć podkładu, tak jak zazwyczaj to robiłem sprayem, no bo mogłoby to być dosyć niebezpieczne. Całość jest biała, więc od razu bezpośrednio polecę ze szkicem. I tak jak wstępnie Wam mówiłem, zrobimy tutaj takie tajemnicze oczy. Po nałożeniu ten efekt powinien być całkiem ciekawy. No i dookoła będzie masa różnych kolorów. Myślę, że polecimy tutaj w doodle. Kolejnym tematem jest to, że będzie trzeba wszystko dobrze zabezpieczyć. Zobaczcie, że mamy tutaj różnego typu przyciski, głośniej, ciszej, od włączenia. Mamy również port USB typu C i mamy również port słuchawkowy. Na nie trzeba zwrócić uwagę. No i wszystko musi być dobrze zabezpieczone, bo jednak Oculusy łapie się właśnie w taki oto sposób, kiedy je zakładamy i ściągamy. No i to może być właśnie największym problemem wytrzymałości tych Oculusów, bo raczej nimi się nie rzuca po ścianach. A zanim przygotujemy sobie małą wizualizację, moi drodzy, dzisiejszym sponsorem odcinka jest firma BenQ, która wspiera mnie już od wielu, wielu lat i dostarczyła mi na testy jeden z najnowszych modeli przygotowany specjalnie dla projektantów graficznych, model PD3220U, który montuję do swojego setu i na nim już zaprojektujemy najnowszą grafikę, która trafi właśnie na Oculusy. Po podpięciu tabletu graficznego przechodzimy do projektowania. Wrzuciłem zdjęcie Oculusów, żeby łatwiej było złapać proporcje. Co do samego monitora, jest to sprzęt do zastosowań profesjonalnych. 32 cale, 4K, matryca IPS, wyposażony w najnowsze standardy kolorów Display P3 i DCI-P3. Przestrzeń kolorów pokrywa w 95% DCI-P3, a także 100% sRGB i Rec 709. Kolory są fabrycznie skalibrowane, co potwierdza specjalny raport. Obsługuje HDR10 i możemy korzystać z wielu trybów wyświetlania, takie jak tryb ciemni, animacji czy CAD-CAM. A dzięki Thunderbolt 3 możemy uzyskać połączenie łańcuchowe monitorów. Posiada także tryb Dual View, który pozwala nam na wyświetlanie projektu w dwóch trybach. Dzięki technologii KVM możemy podłączyć jeden zestaw klawiatura mysz i korzystać z tego samego zestawu na różnych kompach. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się więcej o tym sprzęcie, to zapraszam na mój drugi kanał CzugA Design, link w opisie. Tam zrobiłem pełną recenzję.
I tak właśnie wyglądają Oculusy, na razie tylko z takim szkicem markerem. Teraz przechodzimy do kolejnego etapu klasycznego, czyli kolorowanie całości i dodawanie cieni i światełek. A później poleci Sexy Lines.
It'd be easier for me if I find a way to flee. Oh, but there's something holding on in the way of being long gone.
Oculusowa kolorowanka skończona, tak jak widzicie. Lecę z ostatnimi etapami i zobaczycie już wszystko w końcowej prezentacji. Podczas malowania okularów wirtualnej rzeczywistości stwierdzam, że nie jest to wygodny przedmiot do kustomizacji. Przez swoją obudowę trzymanie ich w odpowiedniej pozycji nie było łatwe, ale finalnie udało się wykończyć całość. Muszę wymyśleć specjalistyczny stojak, który pozwoli mi przyczepiać różne dziwne przedmioty do malowania. Jak macie jakieś pomysły, to wrzucajcie je w komentarzach. I tak prezentuje się skończony custom Oculusów. Jak zawsze, jeżeli mój projekt Wam się spodobał, to zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, zostawcie łapkę w górę i komentarz, co sądzicie o takim customie. Wbijajcie także na naszego kreatywnego Discorda, link zostawiam w opisie. Na razie, trzymajcie się, cześć!